Dzień dobry, witamy wszystkich. Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry, witamy wszystkich.
8 września. Dzisiaj koszujecie na lot numer 2.
Tak, tak.
Ale zanim zakoszujecie, to może zapytam, lekcje odrobione?
Lekcje no, w miarę odrobione, obloty już w tym tygodniu były robione, bo i pogoda pozwoliła na to. No i miałem jedną taką krótszą wywózkę i jedną z kumplami, z kolegami dłuższą, nie?
Mhm.
To tam było wypieprzone może około 500 gołębi, bo jeszcze tam kolega drugi dojechał, także zameldowały się w miarę pozytywnie, także powinien być lot lepszy jak ten ostatni.
No to dobrze. No dobrze, jeżeli mówimy o pozytywach, to tam chłopacy piszą w prywatnych wiadomościach, w komentarzach, że pozytywnie odbierają nasze te filmy, także dziękujemy i pokazujemy wszystko, dobre i złe rzeczy, tak jak już kiedyś mówiliśmy i nie, to nawet nie mówimy, że jak jest lot gorszy, że nie pokazywać czy coś, tak? Czyli lot był słabszy, ale
Słabszy, straty duże, bo na 63 wróciło 44 do dnia dzisiejszego.
jeden gołąb chyba w Sławie, tak?
Jeden jest w Sławie, a drugi koło Gubina. To były dwa telefony na 20 gołębi, nie?
A wszystkie z adresówkami, nie?
Reszta. Wszystkie mają telefony, wszystkie.
A jeszcze zapytam, a coś w tygodniu doleciało samym jakieś?
Tak, tak, dolatywało, ale to najwięcej doleciało na drugi dzień. Później jeszcze tam parę i pojedynczo, nie?
Ale gdzieś widać było, że weszło ogołocone, czy...
Nie, nie. I jeden, o ten ostatni, co przyszedł, to bez tipesa.
<laughs> Ktoś zdążył ściągnąć, a zapomniał zadzwonić. No ale...
Tak, tak. Numer jest. Kontrolka jest z numerem telefonu została.
<laughs> Mógł sobie to i to zostawić na pamiątkę, nie?
Tak, tak.
No ale dobrze. No. Tam widzę na klapie, chyba była ta...
Samczyk, tak, to jest ten
A była też samiczka, czyli ta powiedzmy złota para.
liderka. Tak, tak.
Pokażemy tam maluchy, jakie są duże?
No możemy. Już ten w tamtym roku był z inną samiczką i tak, i dawał szale, dwa wyszły, a w tym roku jeden piękny szali i nakrapiany.
Lider. No ale w tym roku też ma nie lada dziewczynę, bo <laughs> karpiatą, pochwalę się.
No. No to tak, tak mówię, że w tym roku jeszcze
<laughs> No, no, no. No to dobrze. Czyli gdzie ta złota para jest?
no to jest ona tam.
Tak jest. A gdzie maluchy?
Maluchy to już nie takie maluchy. Tu jest nakrapiany, podobny do niej.
No faktycznie.
Ładnie wykarmione.
Będzie samica?
No, trudno powiedzieć.
Jak?
Prędzej może, chociaż może dwa samczyki mogą być. No i tu piękny szali.
Coś pięknego. Jeszcze troszeczkę zostało nieopierzone, ale...
Ten ładny, no. No to fajnie.
A już tu pojedyncze, też rodzina generała. No to od razu poznać po kolorze nawet, bo poznaję od razu, bo to jest brudas. To chyba jest po 246. On daje takie, cała rodzina brudasy same.
No niech pan powie mi, że żadną tajemnicą nie jest. Ludzie mają pozamawiane te gołębie, ale to indywidualnie po której parze, czy dopiero później będzie się dogrywać to powiedzmy w jakiś sposób, tak?
Nie, nie. Tak, tak.
No bo pozostawiał pan po tych najlepszych lotnikach, prawda?
No tak, ja tak samo jak kupuję od kogoś, no to też nie wybieram sobie.
Okej, a tam?
Tu jest pupilka.
Tu jest, no.
No, a w młodych chyba spadł na dół ten, no.
A jest tutaj.
Bo już zlatują na dół, nie?
Weźmie go pan do ręki?
Jeszcze się boją, bo to nie łapane ani razu, to biją się, no. Też brudny. Taki trzeci pasek.
Ona jednego.
Jednego.
Mhm. A niech pan powie jeszcze po tym takim ciemnym, co pan zawsze mówił od Zygmunta.
Strym?
No, jest coś?
Jest, jest.
No tak, może pan to niech pan też pokaże. Czyli po tym ładnym pstrym jest tutaj taki mały.
Tak, tak. Tylko nie wyszedł stry, ale wyszedł białolotek z jednej i z drugiej strony.
Aha, w każdym ma po jednym skrzydle.
Tak, tak. Tu ma dwa, a tu ma jedno, nie?
No.
Ładnie wykarmione są. Spadają na dół. Wchodzą jak chcą. To jest po pstrym i po 10,61 najstarszej mojej samiczce, która też już ma bardzo dużo konkursów.
To ta 1061, co pan mówił, że to ta, co rywalizowała z Jaworscy Michalak, czy nie? Nie, to ja coś pokręciłem.
Nie, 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 to 10,48 samczyk. To dwa samczyki między sobą.
1048. Aha, aha.
Tu też jest.
A to jest po Van Dijku, tak?
O, to jest rodzina Van Dijk'a, tak.
Nie. No, ale ona co, w czerwony, w rudy?
On taki brudas jest, rudawy, nie?
No.
No bo ta matka to też rodzina wcześniejsza to jest od Benedykta, nie?
Mhm.
Co ta samiczka jest w rozpłodzie. No tam wszyscy mówią, że na 50 lotów niektóre mają tam 40 parę, ona na pewno ma ponad 50.
Mhm, mhm.
Rok w rok 11, 12, raz miała chyba 13.
Okej.
Raz straciła, bo dałem na Brukselę, a na Brukseli się przecież nie liczyły te konkursy i niepotrzebnie, bo tylko straciła konkurs.
Mhm. Mhm. A ten ciemny też jest chyba od pana Zygmunta, nie?
Tak, tak, czarny jest.
No właśnie od niego pytałem, a on ma po nim ten?
Aha, o niego. Nie, nie ma.
Nie, aha.
On miał podłożonego, bo jako jedyna para to no.
Nie mam. To on też bardzo dobry lotnik przecież, nie?
<clears throat> No ona też była druga, pierwsza u mnie z maratonu, nie?
Mhm. No to fajnie. Czyli te gołębie wiosna nie tylko u pana robią robotę, bo i nawet u panów wiosna teraz jak oglądałem film u pana Pawelca, to fajnie, fajnie, nie?
No, puściliśmy. A tu jest, no bo generał pochodzi czysto od wiosny, nie?
No.
Po ojcu tym Van den Abele.
Okej, okej.
No, co był za 10 zł wygrany <laughs> w Sosnow.
<laughs> No to dobrze. Może kiedyś pana namówię tam w ten rozpłód, byśmy pokazali, bo tam też fajny materiał i zobaczymy.
No, nie ma sprawy. Poczekaj, zaraz zobaczymy, sprawdzimy.
Okej. Tu mamy młodego.
47 też będzie typowany raczej. No jak sobie przypominam, trzeba sprawdzić. Tak, 47 jest. Tu mam ściągę.
Ale w tych młodych ja tam no nie powinienem się odzywać, a w tych młodych to typowanie takie, no to ciężko, nie?
A no jest, ale jest ta rywalizacja na tej, no i fajnie, no.
No rozumiem, ale to wygrywają bardziej chyba hodowcy, a nie gołębie, nie? <laughs> No, ale...
No,
Co to za gołąb, pamięta pan?
no
Z jakiego to, co to było, jakie łączenie?
to może być jedynie z tej pupilki, nie?
Aha, po siwej.
Tak, po tej siwie.
To fajnie.
Samiczka.
Dobra. Obyte z koszem już widzę troszeczkę są, nie?
No już trochę lepiej.
No.
Jeszcze są... Zostało bardzo dużo gołębi właśnie z rodziny generała. Został po synu, po wnuku, po następnym synu, także gołębie się sprawdzają.
A generał ksywka z tego jego chodu, tak?
Tak, bo on tak maszeruje jak generał, nie?
<laughs> No to fajnie.
<laughs> I tak go brat nazwał i tak zostało.
<laughs> No to dobrze, to dobrze.
<laughs> Czy mieliśmy nagrać kiedyś Andrzeja te filmiki, nie?
No damy, kiedyś też wrzucimy brata.
No, to są gołębie trzylotka mają do spierzenia jeszcze, nie?
Mhm. To takie, już kiedyś chyba też o tym mówiliśmy, naganianie do skrzynek, szybkość, ale tak każdego pan przez rękę przepuści, nie? Zobaczy pan też w jakie on jest...
Tak, tak. Muszę sprawdzić, no bo jak nie mam czasu, no to rzucam wszystkie i po kolei, no.
No rozumiem, no. No, dobra.
Nieskreślony.
Ten ładny.
Pstre.
A po tej złotej, jak nazywam parze, coś dla siebie pan zostawił?
No są dwa.
No rozumiem, ale...
Jeden no pójdzie, a drugiego zostawię. Tylko jeszcze się zastanawiam, czy tego <clears throat> szali, nie? Czy więcej z rodziny tej karpiatej, nie?
No.
A w rozpłodzie jeszcze pan coś dla siebie zostawił?
No zostawiłem jeszcze, znaczy są jeszcze niektóre po dwa, ale po jednym zostawię na pewno po generale. Jednego zostawię po tym lotniku Bogdana Michalaka. To też i sparuję między sobą.
Mhm.
Jeszcze mam tam od kolegów Mielcarków też samczyka, który bardzo dobrze latał. <clears throat> No i po nim też zostawię sobie, tak żeby po lotnikach tych najlepszych też sobie pociągnąć, nie?
Mhm. No tak ciągle pada generał, generał, to wypadało go pokazać chyba któregoś dnia.
No możemy, no.
<laughs> No to dobrze.
Tam się umówimy i
No to dobra, dobra. Zobaczymy, może się uda tam jeszcze coś pokazać z koszowania. Zobaczymy, jak tam chłopacy zareagują, czy tak, czy nie. A jak nie, no to co? To żegnamy się i do lotu, tak? Do jutra.
do lotu. No może będzie lepszy jak ostatni, żeby złapać więcej konkursów.
No musi być dobrze, tak.
A gratulacje dla kolegów z sekcji, bo dobrze polecieli, no i jak również dla tych, którzy dobrze polecieli w oddziale.
No to dobrze.
I pozdrawiamy wszystkich, pana Martka, Wojtka.
Wszystkich, którzy oglądają. Najważniejsze, żeby była zdrowa rywalizacja, prawda?
Oczywiście, że tak.
Ja również pozdrawiam. Do następnego.
Do następnego razu.
Do widzenia.